Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Zadawaliście mi ostatnio pytania i na YouTubie, i na Instagramie, także stwierdziłam, że zbiorę to wszystko w kupę i dzisiaj Wam odpowiem. Głównie tematyka macierzyństwa, jak możecie się domyślać, także nie przedłużając zaczynam. Mam tutaj 15 pytań i pierwsze pytanie, najczęściej powtarzające się, to jest rodziłaś naturalnie czy miałaś cesarskie cięcie? Miałam cesarskie cięcie, to było cesarskie cięcie zaplanowane, ale nie dlatego, że ja chciałam, tylko po prostu to cesarskie cięcie musiało być. Także Nataniel urodził się przez cesarskie cięcie. Drugie pytanie, karmisz piersią czy mlekiem modyfikowanym? Karmię mieszanie obecnie, czyli pierś i mleko modyfikowane i dajemy mu teraz Bebilon DHA, ponieważ ma uczulenie na mleko krowie. Trzecie pytanie, jak ma na imię synek? Synek ma na imię Nataniel, w skrócie Natan. Następne, jak Nadia zareagowała na brata? Na początku bardzo się cieszyła, cały czas go całowała, przytulała, chociaż teraz też tak jest, ale jest bardzo zazdrosna. Czasami, wiecie, idzie go przytulić, złapać za rączkę, ale go tam troszeczkę uszczypnie albo trochę mocniej go złapie z tej zazdrości, z tych nerwów, także na pewno z jednej strony się cieszy, ona bardzo chciałaby się z nim bawić, podstawia mu różne zabawki, nie rozumie, dlaczego on leży i nie chce nic z nią robić, także to jest takie trudne troszeczkę dla niej, jest mała, nie wszystko rozumie do końca na pewno, ale wydaje mi się, że się cieszy. Kolejne pytanie, jak sobie radzisz z dwójką małych dzieci? Powiem Wam szczerze, że czasem sobie radzę, czasem sobie nie radzę. Łatwo nie jest, nie jestem matką idealną. Czasami brak tej cierpliwości, ale staram się. Pierwszy miesiąc był taki trudny, ale w tym okresie był też ze mną w domu mąż, więc miałam tą chwilę czasu, żeby tak jakby dojść do siebie i przyzwyczaić się do nowej sytuacji. Teraz aktualnie w domu jestem praktycznie cały dzień sama, więc tą dwójką jakoś sobie muszę poradzić. Daję radę na razie, no różnie bywa. Jeden dzień jest lepszy, drugi jest gorszy. Kolejne pytanie, <clears throat> przepraszam. Czy Nadia chodzi do żłobka? Nie, Nadia nie chodzi do żłobka. Był taki epizod, że w tym żłobku była, ale to we vlogu Wam już kiedyś opowiadałam. Zabraliśmy ją z tego żłobka, bo bardzo płakała i po prostu nie była gotowa na ten żłobek. Pójdzie dopiero do przedszkola. Jak odsmoczkowałaś Nadię? To też bardzo dużo z Was to pytanie mi zadawało.
Ja czekałam, słuchajcie, na odpowiedni moment. Nie ma co na siłę zabierać dziecku tego smoczka, bo to nie jest dobre rozwiązanie. Ja ją tak jakby do tego przygotowywałam. Kupiłam różne książeczki, między innymi Kicie Kocie, tylko jak to się teraz nazywa? Papa Smoczku, tak, tu mam regał z książeczkami. Papa Smoczku i jeszcze chyba jakąś jedną. Także powiedzmy, że ja ją tak podświadomie trochę do tego przygotowywałam. I pewnego dnia, tam po kilku tygodniach, miesiącach, nieważne, wyszłyśmy na balkon i zaczęła się bawić tym smoczkiem i jej powiedziałam: Naduniu, uważaj, bo tak wypadnie Ci przez balkon, przez barierkę i ptaszki zabiorą tego smoczka. 2 minuty nie minęły i ona go po prostu wyrzuciła. Ja jej normalnie wytłumaczyłam, tak, że wyrzuciła, ptaszki zabrały, nie ma smoczka, jest duża, nie potrzebuje go, ptaszki, mama ptaszków wzięła dla tych malutkich ptaszków, żeby miały, no coś w tym stylu i powiedziałam, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale już długo jest bez tego smoczka, także cieszę się i nie zrobiłam tego na siłę, tylko po prostu czekałam na odpowiedni moment, więc Wy też czekajcie na odpowiedni moment. Jedno dziecko będzie ciumkało tego smoczka rok, drugie półtorej, trzecie 2 lata, a drugie jeszcze dłużej. Także wyczekujcie odpowiedniego momentu, jak samo na przykład gdzieś wyrzuci, to trzeba szybko schować i uświadomić to dziecko tak, że wyrzuciło i tak dalej. Także myślę, że to jest takie chyba najprostsze i najłatwiejsze. Było kilka pierwszych tych dni i nocy takich ciężkich, że popłakiwała, no ale ja jej wytłumaczyłam, za każdym razem jej po prostu tłumaczyłam, że wyrzuciła tego smoczka, nie ma i koniec. I po kilku dniach się płacz skończył, także nie było tak źle. Kolejne pytanie, czy synek ma kolki? Nie, nie ma kolek, ale ma uczulenie właśnie na to krowie mleko, więc musimy podawać to specjalne z apteki i ja też mam dietę. Dobrze, kolejne pytanie. W jakim wieku są Twoje dzieci? Natan skończył dzisiaj 2 miesiące, a Nadia skończyła 2 latka 18 października. Czyli różnica wieku jest rok i 10 miesięcy. Czy planujecie jeszcze dzieci? To takie <laughs> pytanie, wiecie, no ale też się często pojawiało. Nie, nie planujemy już więcej dzieci. Dwójka nam wystarczy, chcieliśmy synka i córeczkę, udało się, więc jestem przeszczęśliwa. Kolejne pytanie, czy synek jest podobny do Nadii? Powiem Wam tak, czasem wydaje mi się, że jest, ale teraz jak tak patrzyłam na niego, to stwierdzam, że nie jest, są zupełnie inni. Czy Nadia robi już siusiu do nocnika? Jak to jest u nas z odpieluchowaniem? Powiem Wam tak, ze smoczkiem poszło łatwiej. Ma nocniczek, ma te takie schodki z nakładką na toaletę.
Siada sobie na tym, oczywiście, posiedzi chwilę i schodzi, także jeszcze nie, jeszcze nie. Raz zrobiła tylko siku, a tak to sobie po prostu idzie posiedzieć, więc pieluchy na razie jeszcze są w użytku. No zobaczymy, też czekam na odpowiedni moment, nie chcę jej zmuszać na siłę, żeby się nie przestraszyła, także czekam, ale zachęcamy ją jak najbardziej do tego, żeby wołała, żeby robiła siku na nocniczek, także wszystko na spokojnie. Kolejne pytanie, co Nadia dostała na urodziny? Jest filmik już na kanale z urodzin Nadii, co prawda nie pokazywałam całej imprezy, ale co dostała jak najbardziej. Podlinkuję Wam w opisie. Kolejne pytanie, który poród był łatwiejszy i po którym szybciej doszłaś do siebie? I tak, pierwszy poród był bardzo ciężki. Pamiętacie na pewno, jak Wam opowiadałam, że rodziłam naturalnie 9-10 godzin. Poród był wywoływany, po terminie skończyło się cesarskim cięciem, byłam umordowana, wszystko mnie bolało i to był naprawdę bardzo ciężki poród. Tutaj ta cesarka była już zaplanowana, więc ten poród, no po prostu poszłam tak na salę operacyjną i tyle, nie musiałam się męczyć. Jeżeli chodzi o tą kwestię, gdzie szybciej doszłam do siebie, to na pewno po tym drugim cięciu, ale to na pewno też dlatego, że miałam motywację w postaci Nadii. Ona mi nie dała poleżeć, posiedzieć, trzeba było się nią zająć, musiałam się z nią pobawić. Kilka dni mnie nie widziała, bo byłam w szpitalu, więc no musiałam jej ten czas poświęcić i chcąc, nie chcąc, po prostu szybciej do siebie doszłam i dobrze cieszę się. I ostatnie pytanie dotyczące Nataniela. Ile waży i ile ważył, jak się urodził? Urodził się duży, 3,5 kg i 56 cm, a teraz skończył 2 miesiące i waży prawie 6, bo 5800 coś tam, byliśmy na szczepieniu ostatnio i mierzy prawie 60 cm, tam 59, więc jest duży i słodki, tyle Wam powiem. Bardzo się cieszę, że jest zdrowy, że je i że wszystko jest w porządku. I to by było na tyle. Jeżeli na któreś pytanie jeszcze Wam nie odpowiedziałam, to zadawajcie w opisie. I też dużo pytań było na temat tego regału na książki, który mamy, tej takiej półki na kółkach. Nagrałam film room tour, malutki room tour Nadii, więc tam są wszystkie linki do rzeczy, które mamy w pokoiku. No może nie wszystkie, ale do tych takich najważniejszych. Także odsyłam Was do tego filmiku. Jeżeli podobał Wam się film, to oczywiście subskrybujcie kanał, zostawcie kciuka, ślad po sobie w komentarzu. Żegnam się z Wami. Buziaczki, pa pa!